I ja wierzę w to, że gaming jest w pewnym sensie taką odpowiedzią na ten kryzys, albo przynajmniej taką ostatnią twierdzą, ostatnim bastionem niepodzielnej uwagi. To znaczy w świecie, gdzie właśnie marki pojawiają się między kolejnym kilkusekundowym przeskrolowanym TikTokiem i walczą w tych szybkich mediach o obecność, jest gaming, gdzie nie możesz włączyć Xboxa na 2 minuty, bo on w 2 minuty to ledwo się włączy i w żadną grę nie pograsz. Nie możesz otworzyć streama na minutę, bo szansa, że coś w trakcie 4-godzinnego streama akurat w tej minucie dzieje się ekscytującego, jest bardzo mała. I średnia sesja na przykład oglądania Twitcha to jest 50 minut, dlatego że jest to coś, co ci towarzyszy, co oglądasz jakby dłużej i spędzasz tam trochę czas z innymi, niż jest to tylko stricte kontekst takiego szybkiej, szybkiej treści. Więc bardzo dużo rzeczy i aspektów gamingu skupia się na tym, że ludzie faktycznie poświęcają tam długo czas. I jest to, jeżeli chodzi o wirtualne konteksty, jeden z tych niewielu kontekstów, gdzie ta uwaga cały czas zostaje skupiona.